Tak jak mówiłem, tak też robimy. I kolejny dzień zbieramy kukurydzę. Wystawiłem ją już nawet na O L X, więc ktoś tam będzie chciał, to pewnie przyjedzie. Bo ludzie szukają jeszcze ciągle kukurydzy, niedużo gdzieś tam wiecie, ale, ale szukają, bo, bo nie mają, a bydło to się domaga. Też na kurniki jest szukana, ale to większej ilości, ta cena nie jest już taka fajna. No i tutaj co? Powyżej siedmiu na razie wychodzi. Szeryf daje ognia tutaj. Wielkością nie powala, tutaj chwasty odbiły jak widać. Ym... Ale no co? Wilgotność nie jest najgorsza, trzydzieści, poniżej trzydziestu, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa to już taka najbardziej mokra tutaj. Tutaj też również kalo i tak jak zawsze mówię, te kalo jest super, bo wcześnie schodzi z pola. Ehm, no i w tym przypadku tak miało być, to jest zaplanowane, tutaj miał być wczesny zbiór, eee, bo tutaj pójdzie przeżyto, a, prze-, a później może rzepak, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Ehm, ja zaraz odczepię, zawrócę. Zresztą to możemy jechać razem. Nie mam kamerki jeszcze ze sobą, teraz pojadę wysypać. To jak nie zapomnę, to wezmę kamerkę. Włączymy napęd. Jeszcze sąsiedzi na kiszonkę nie, nie skosili, a my już e, na ziarno walimy i to nie jest najgorsza wilgotność. Ale no to na piachach, na słabych, słabych działkach, tak. Ja tą dwuosiówkę zostawiam, tu mamy osiem hektarów. Licząc, że po osiem, bo ta średnia rośnie, wiadomo, jak z brzegu się obkosi, no to zawsze jest słabiej gdzieś tam. Ym, więc liczę te osiem, no to sześćdziesiąt cztery tony. No to dwie tandemówki, później cały zestaw powinno to się, e, powinno to się zmieścić nam. Jak nie, to ze dwie, trzy tony, czy tam w kombajnie jeszcze można te dwie, no dwie tony, ze trzy to już maks przywieźć w kombajnie. Czekajcie, jeszcze trochę dalej miałem podjechać. O tak, o, o, tak, o. No i dobra.
Są wiadomo, jak to w kukurydzy. Suchsze miejsca, bardziej mokre miejsca, bardziej może zielone, tak powiem. Ale zobaczcie. Nie wygląda to... Nie wygląda to źle. O tutaj na przykład jak jechaliśmy poprzeczniakiem, to nawet dwanaście ton pokazywało. Na o takich kolbach. No i na tych... Czekajcie. O, na takich kolbach. Także... No nie ma co narzekać. Trochę lepszej ziemi. I w tym roku będzie sypało. Super będzie. Naprawdę, to jest w porównaniu do tego, co się działo w poprzednim roku, to jest dużo przyjemniejsze żniwa będą. osiemsetka trochę pokursuje w tym roku. No i pewnie jeszcze Claas do tego. Aczkolwiek chcemy klasę teraz przetestować w beczce, bo póki jest dziewięćset przy Horszu, to, to podczepimy do beczki, bo musimy tam wywieźć parę beczek pod zboże. Ehm, podczepimy klasę i zobaczymy, jak on będzie sobie radził. Mocy może wiele nie ma, ale fajna masa, fajny uciąg, więc może będzie sobie radził. Zobaczymy. Dobra, jadę zaraz. Poczekam, to to kółko zrobi, powinno być, powinna być tandemówka pełna. Pojadę, wezmę kamerkę, to inaczej będzie się nagrywało. No i co? I nie wziąłem kamerki. Pole skończyliśmy. Jakoś tam ponad siedem ton wyjdzie jednak. Więc to nie będzie rekordowe pole <laughs> w tym roku. Ale to są takie kawałki na początku, które kosimy oczywiście, które mają mały potencjał i stąd też one są suche. Bo tam nawet poniżej trzydziestu miejscami to tak sporo, bo pokazywało różnie. dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. No ale y, zwieziemy jakoś sześćdziesiąt ton z tego, osiem hektarów. No i tutaj co? Trzeba, dobrze, że wcześniej kosimy, można przygotować i jeszcze w miarę w terminie posiać pszenżyto. Jedziemy na gospodarstwo, jakiś obiadek, bo mamy po trzynastej chwilkę. Jakiś obiadek i przejedziemy się sobie po polach pick-upem, zobaczymy co tam jeszcze, bo oprócz tego co skosiliśmy, to jeszcze na pewno przy gospodarstwie, bo poletka jeszcze tam zostały może niecałe dwa hektary do położenia. Tam jest wczesna odmiana Marco Polo, ta, która była e, pierwsza koszona. E, no i co? I pojedziemy pick-upem, zobaczymy, może coś jeszcze gdzieś blisko gospodarstwa będzie. E, mamy tam dwa hektary też takie niedaleko, e, gdzie też jest kalo. E, zobaczymy. Ale też z drugiej strony nie ma co się śpieszyć, bo na kawałkach, gdzie nie mamy siać zboża, to niech ono sobie jeszcze nawet ten tydzień głupi postoi i będzie może procent dwa suchsze.
I jesteśmy tutaj właśnie przy gospodarstwie na poletku, tutaj poletko Lidea. Tutaj ziemia jest zasobna niesamowicie, no bo tutaj gnojowica praktycznie co roku, tylko z przerwami na wapnowanie. No. <laughs> No zobaczcie, jaka to jest kukurydza. No z cztery metry ma. Tutaj wszystko to są odmiany e, Lidei i jeszcze chyba z dwie pionierowskie są na końcu wysiane. No, wysypiemy teraz i będziemy zaczynać to takie oddzielne jakby pole. Gdzie to, to zresztą widać, zobaczcie, jak zielona się zmienia w suchą kukurydzę. I tam, tam jest sto osiemdziesiąt posiana, tam no niecałe dwa hektary. To jeszcze to upierdzielimy i wystarczy na dzisiaj. Co? Trzeba opłukać. Niemiec nie dokręcił. Albo tak dokręcił, żeby trzeba było po dwóch latach dokręcać, nie? <laughs> Takie sytuacje. Miałem iść do taty, z nim tam pojeździć. Ale wychodzę i patrzę, że coś tutaj olejem kapie. I się okazało, że tam na takim czujniku na rozdzielaczu się poluzowało. I się sączy ten... E... A, ciśnienie w hamulce. I się sączy ten... E... Się sączy olej hydrauliczny. I tak kapie, że na podłogę, tam gdzie jest silnik, i z tej podłogi skapuje na, na pas. I z pasa, no wiadomo jak to z pasa, wszędzie napierdziela dookoła. No i tak zgasiliśmy, patrzę z D P F-a, no to tylko taka para idzie, jak się ten, e, ten olej wypala tam, nie? To jest takie, wiecie, na kukurydzy to ta wilgoć powietrza jest, wilgotność powietrza jest inna, temperatury są inne, ale przy zbożu, jakby tam plewami było zawalone czy coś, to od takiej pierdoły kombajn może się zapalić, także panie Niemiec, bardzo, bardzo nieładnie. Ale dobrze, że jesteśmy na miejscu, to normalnie pewnie by tam się kosiło, nie? Bo tam nie, nie jest mocno nawalone tym olejem. Ale że jesteśmy przy samym gospodarstwie, to co? Jedziemy sobie, opłukamy go pianą tam trochę, żeby ten olej, wiecie, zmyło. I <coughs> wybaczcie. I dalej będziemy kosić, no.
Ale no, dobrze, że się zobaczyło. W takim no nie bardzo, nie bardzo miejscu może tam ten wyciek był. Wracamy do koszenia. Ogarnięty szybko temat. I mamy. Musimy dalej. Trzeba było dokręcić jedynie. No i opłukać ten cały olej z jakąś, wiecie, pianą aktywną, żeby to trochę przy-, wypłukało dobrze. I lecimy dalej. Dzisiaj zamykamy temat koszenia, będzie już dwadzieścia hektarów z głowy. Dobre i tyle. Piąta, szósta klasa, nie?
Tak. Nie, ale tutaj to, to może parę będzie.
Może czwartej, no ale i przestań.
Parę.
Co to? Ale średnia wychodzi dycha.
Tak, nie jest
Fajnie, fajnie. No kurde, nawet tutaj dwanaście ton pokazuje. No, widzieliście przed chwilą, jak to wygląda. Niby wczesna odmiana, zobaczcie, Marco Polo, sto osiemdziesiąt, ale potrafi plonować, jeżeli damy kawałek lepszej ziemi albo wilgoci więcej. No tu widać, gdzie troszkę się zmienia ta ziemia. O, w tym momencie dokładnie. No ale tutaj na przykład tej wczesnej odmiany dyszka leci. No to jest bardzo, bardzo fajny wynik. Ten sobie przynajmniej ten dzień zakończymy lepszym wynikiem niż te siedem ton. No i łącznie gdzieś tam dwadzieścia dwa hektary już nam uleciało. Uleciały też trzy hektary, pamiętacie te, które kosiliśmy na kiszonkę, więc niecałe sto pięćdziesiąt hektarów nam zostanie. Ale czy teraz coś jeszcze będziemy kosić? No nie wiem, zobaczymy. Raczej po niedzieli, dzisiaj mamy czwartek, więc raczej, raczej coś po niedzieli jak już. Wysuszymy to, co mamy. Już widziałem nawet jeden telefon miałem, e, za sucho ktoś dzwonił, więc e, póki co to będzie pewnie szło W dobrej cenie, no bo po prostu jeszcze tego towaru nie ma, więc tym trochę wygrywamy, że kosimy wcześniej, mimo że wilgotniejsza, aczkolwiek to mówię, no nie jest taka mocna ta wilgoć, ta wilgotność, bo gdzieś tam trzydzieści cztery to maks, więc to nie jest jakiś masakryczny wynik, nie? A głównie to, co gdzieś pokazuje wilgotnością, to jest trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć. O, jeszcze jeden przejazd oprócz tego, który tato jedzie. I na dzisiaj będzie to tyle. A poletka to będziemy kosić, ale poletka to jeszcze oj, oj, oj. Przypuszczam, znaczy przypuszczam, nie pamiętam dobrze, ale tam chyba najpóźniejsza to była coś dwieście sześćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, więc to to jeszcze, no, trzy tygodnie na pewno. Wczoraj koszenie, dzisiaj już sianie. Już jeden samochód kukurydzy odebrany. Sialiśmy też, poczekajcie, przetrze trochę. Sialiśmy, yy, co ja mówię, suszyliśmy całą noc, bo tak popatrzyliśmy, że późno zaczęło nam już to iść na halę, bo wiadomo, trzeba było najpierw to w trybie porcjowym e, przesuszyć, żeby dopiero puścić w ciągły. Więc pomyśleliśmy, dobra, jak ma być jutro samochód, no to puścimy to przez całą noc. No i fajnie to poszło. Już jeden odebrany, a ja dzisiaj sieję pszenżyto. E, I to tak pokrótce, e, tak to wygląda. Super robotę tutaj robi siewnik. A zaraz przejdziemy na nową dzierżawę, bo tutaj mamy dwa kawałki po pięć i pół hektara, a obok jeszcze nam taka dwójka doszła. Dwuhektarowy kawałek. Tutaj na dole mamy piachudr totalny, spójrzcie tylko. Ale jak już wjedziemy na równe, to tutaj takie można powiedzieć cztery hektary to jest naprawdę bardzo, to jest pięć i pół, to jest bardzo fajna ziemia. I tutaj też siejemy, e, no, pszenżyto po życie, więc niezbyt to fajne. To trzeba sobie powiedzieć, że to nie jest zbytnio najlepsza opcja. Ale po prostu założenie jest takie, że w przyszłym roku prawdopodobnie posiejemy tutaj e, rzepak. Kukurydza mogłaby być też również jakimś, jakimś wyjściem, ale to są tereny Puszczy Knyszyńskiej. Jeśli ktoś wie, gdzie to jest, jest z tych okolic, to wie, że tutaj jest po prostu dużo zwierzyny. Nawet jeden z was, który przyjeżdżał po kukurydzę e, do mnie, no to mówił, że on tu próbował w tych rejonach i mówi, no Patryk, nie polecam, bo to się po prostu e, źle skończy. Em, a więc raczej to odpada, więc spróbujemy może z tym rzepakiem. W rzepaku aż tak wielkiego problemu zwierzyna nie powinna być, jakieś tam dziki nie powinny być właśnie przy tym przypadku problemem.
A ta nowa dzierżawa, bo pierwszy kawałek, który już obsiałem, jest tam za tymi drzewami, to jest drugi. No tutaj jak jest glina, bo tutaj ogólnie jest glina na środeczku, to i nawet zobaczcie z trzema metrami się dziewięćset ma co robić. Nie jest to jakaś taka, wiecie, czysta glina, znaczy zmieszana z jakimś piaskiem, ale mimo wszystko tysiąc siedemset obrotów miał przez moment. A trzeci kawałek, ta nowa dzierżawa, dwuhektarowy kawałek, to tak jak, nie wiem czy widzicie, tam takie brzózki są, to wzdłuż tych brzózek, gdzieś do, do tego momentu, w którym my jesteśmy, od początku tego pola, gdzieś podobnej, nie, nie jest, nie jest takiej długości, dwa hektary, ale tam, słuchajcie, jest sama czwarta klasa, więc takie, i chyba tam nawet nie ma żadnej piątej, tylko, no może piątej trochę jest, ale szóstej to na pewno nie ma. Jak na nasze warunki, to bardzo fajny kawałek, no mimo że dwa hektary, ale to wiecie, gdzieś tam może ktoś w przyszłości obok też odda, zobaczymy. No ale tutaj teraz było jedenaście, teraz jest trzynaście, więc już też jakby więcej sensu jest jechać opryskiwaczem, tak? Zawsze to dwa hektary więcej, więc te trzynaście hektarów jakby było rzepaku, no to tu już jest jakaś, no fakt, że tylko to jest daleko, chociaż nie aż tak daleko, no może jest tutaj z jedenaście, nie, no może dziesięć jedenaście kilometrów od gospodarstwa. No i jesteśmy na tym nowym kawałku. Proszę bardzo, zobaczcie, tam do drzew i tam do drzew. Dwa hektary w pięknym prostokącie. Ile ma szerokości, to się okaże po przejazdach siewnika. Ale zobaczcie, jaka tu jest fajna glebka. No dla nas, naszego tutaj, naszej ziemi tutaj na Knyszynie, Knyszynie na przykład, czy, czy samej Czechowiźnie, no to jesteśmy, mamy piach jak cholera, a tutaj zobaczcie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Bryłki w ogóle. Wiadomo, to nie jest glina, nie? Ale taka już jakaś tam domieszka gliny jest w tym piachu. <laughs> No, z tego co patrzyłem na geoportalu, to podobno większość to jest czwarta klasa. E, my robimy, no tak jak mówiłem, o tam widzicie, tam gdzie tamte drzewa, o tam ktoś jeszcze chodzi, jakiś grzybiarz. E, więc mamy blisko, więc czemu by nie? Jest wszystko ok? Tak, wszystko ok. Najbardziej. I tak to wygląda gdzieś tam po siewniku, nie? Siejemy na no gdzieś dwa centymetry.
I jako że jeszcze nie znam dokładnie tej działki, żeby mi nigdzie się nie przytkało, to trochę ten przód unoszę, żeby aż tak bardzo nie wzruszało tej ziemi. I co więcej, no prosty do roboty. Miejmy nadzieję też, że gdzieś tutaj będzie miał ten kawałek, nie wiem, ze czterdzieści metrów szerokości, to wtedy fajnie dwie ścieżki mu wchodzą. Eee, no ale na razie widzę, że ile? No tutaj mamy dziewięć, tam już sześć, to jest piętnaście i co tu w środku może być? Nie wiem, no może po czterdzieści będzie gdzieś metrów szerokości, także tam i z powrotem szybkie pryskanie będzie i w ogóle. Eee, a tak z ciekawostek jeszcze, to tutaj siejemy pszenżyto Carmelo, jakby to dzisiaj wszystko co siejemy to jest pszenżyto Carmelo. Eee, w ilości gdzieś tam trzystu pięćdziesięciu roślin na metrze. E, jakieś sto osiemdziesiąt kilogramów wychodzi. Także mamy trzy odmiany pszenżyta, to już mówiłem. W następnym vlogu będzie pewnie już inne siane. Dobra, kontynuujemy, bo nie mamy całego dnia i tak już sporo zeszło. No i powrót udany. O, dzisiaj jakoś ciężko się siedziało w tym ciągniku. Przyczepy po wczorajszym koszeniu. Deszczu w zapowiedziach nie ma, więc niech sobie stoi. Może jeszcze coś w poniedziałek nakosimy, zobaczymy. No a my nakosiliśmy ile tam? Kurde, czekajcie. Liczyłem. sto osiemdziesiąt ton? sto osiemdziesiąt? Coś takiego. No i już tutaj zostało ile może? Z siedemdziesiąt? osiemdziesiąt? No nie, no siedemdziesiąt. Ten jeden samochód udało się sprzedać. Już załadować, znaczy. Mnie nie było, to tato załadował. Opchnął. O, i już kubka jakaś tam powstała nowa. Sobie rzuca. Zaraz chyba zrzut był właśnie. Zaraz powinno lecieć, zobaczycie jak to wygląda. Mogłem światło zapalić. No, jeszcze po załadunku trochę zostało. O, właśnie rzuciło tutaj na kosz. No to już rzuciło kolejnych, no nie wiem, z piętnaście ton. No, coś takiego. O, i zaraz będziemy świadkiem, jak, świadkami, jak tutaj ładnie nam leci. Ale piękny zapach takiej świeżo osuszonej kukurydzy. Takiej, wiecie, świeżej z pola, nie to, że gdzieś tam z rękawa, czy tam takiej, co leży tydzień na, przed pod suszarnią. O, dawaj maleńka. Maleńki raczej, bo to podajnik.
No wiecie, to jest spirala tylko. Ona nie ma dużej wydajności. cztery, no, no chyba do, do pięciu ton na godzinę. No to wie, no przy takiej suszarni tak w zupełności to wystarczy. Bo jak tam wysuszy, wiecie, już tak, takiej suchszej kukurydzy, o proszę bardzo, ze trzy tony na godzinę to już jest y, gdzieś tam maks, no. Nie, no takiej suchszej to więcej może, ale takie trzydziechy, no to ze trzy tony. To na, to na mokro oczywiście, nie na sucho mówię. Dobra, niech tutaj sobie leci, zmierzymy jeszcze sobie wilgotność. I to na tyle dzisiaj, słuchajcie. No jeszcze muszę Damiana pogonić, niech szybciej miele ten jęczmień, żeby go trochę odsunąć jeszcze bardziej. No bo będzie potrzeba tego miejsca trochę. Dużo raczej nie będziemy sprzedawać. Aczkolwiek tato mówił, że już jeszcze jednego tira po znajomości tam sprzedał. Ehm, więc trzy samochody odjadą. Więc tam niewiele w sumie tak zostanie. Może zostanie z pięćdziesiąt ton, sześćdziesiąt z tego, co nakosiliśmy. A i tak telefony są tam jakieś, że po parę ton by chciał, chcieli rolnicy brać. Także na razie i do następnego.